piętnastego września mszą świętą pod przewodnictwem Jego Ekscelencji biskupa Andrzeja Jeża rozpoczęły się uroczystości poświęcenia sztandaru i nadania imienia księdza Jana Reca Szkole Podstawowej i Gimnazjum w Siedliskach.
Dobrze się stało, że przyjęliście właśnie za patrona księdza prałata Jana Reca. Zagłębiając się w jego życiorys, poznając coraz lepiej jego osobę, można odkryć potężną skarbnicę mądrości życiowej. Można niejako zauroczyć się pięknem starego drzewa, może już nieco z ubiegłej epoki, ale drzewa o zdrowych wciąż korzeniach, mocnym pniu i dobrych owocach, które świadczą o jego prawdziwej wielkości. Życzę całemu środowisku waszego zespołu szkół, aby przykład tego wielkiego człowieka, którego dzisiaj obieracie jako swojego patrona, stanowił dla was trwały punkt odniesienia, zwłaszcza w trudnych realiach polskiego szkolnictwa, gdzie trzeba mieć odwagę stawiać wymagania, przekazywać trwałe wartości, gdzie trzeba mieć odwagę dawać świadectwa temu, czym się żyje i w co się głęboko wierzy. Niech wasz wspólny wysiłek w przestrzeni środowiska szkolnego, w tym laboratorium, gdzie dokonuje się praca nad człowiekiem, nad jego intelektem, sercem, niech ten trud spotka się z Bożym błogosławieństwem i obfitością darów Ducha Świętego. Tego wszystkim z całego serca życzę i o to się modlę razem z wami.
Jak powiedział kardynał Stefan Wyszyński, sztandar to symbol, świętość. Jego miejsce tkwi gdzieś między hymnem narodowym a przysięgą wojskową. Jest symbolem Polski, narodu, małej ojczyzny, przypomina historię i tradycję naszego kraju. Ceremonia poświęcenia podnosi jego rangę. Sztandar ma wtedy wymiar zarówno świecki, jak i religijny. Towarzyszy społeczności szkolnej przy najważniejszych wydarzeniach, jest otaczany czcią i należnym honorem. Po mszy świętej i części artystycznej wszyscy uczestnicy udali się pod szkołę, gdzie została odsłonięta i poświęcona pamiątkowa tablica.